W ochronie zdrowia najważniejszy jest czas i dostęp do lekarzy specjalistów. Dlatego dwa pierwsze postulaty to przede wszystkim skrócenie czasu oczekiwania na wizytę u lekarza specjalisty. Da się to zrobić, odciążając lekarzy od biurokratycznej pracy, którą muszą wykonać z naszymi dokumentami. Drugi postulat dotyczący jak najkrótszego czasu oczekiwania na szpitalnych oddziałach ratunkowych przez pacjentów.
Chcemy, aby to życie, które rozpoczyna się w momencie narodzin, to życie zarówno dla dziecka, jak i dla kobiety, ale również ojca dziecka, było jak najlepsze, jak najbardziej komfortowe. Chcemy, aby opieka okołoporodowa była na najwyższym poziomie, ponieważ my wszyscy na to zasługujemy. Chcemy też, żeby każda mama, która chce być mamą, nią była.
Stop migracji lekarzy i pielęgniarek. Kadra wykwalifikowana jest potrzebna w kraju. Praca to satysfakcja, satysfakcja to godziwe wynagrodzenie, to możliwość doskonalenia zawodowego, to więcej czasu na diagnostykę z pacjentem. Koalicja Obywatelska ma jeszcze jedną propozycję. Dla studentów medycyny, począwszy od drugiego roku, tak zwane stypendia samorządowe z możliwością pracy w pobliżu. Szanujmy te zawody.
Wiem, jak ważne dla poczucia bezpieczeństwa osób chorych i osób starszych jest dostęp do leków. Wiemy, jak to wygląda w tej chwili, dlatego bardzo ważną częścią polityki lekowej powinien być strategiczny zapas leków. Również przewidywanie ich braków i zakupy interwencyjne na rynku, żeby nie dopuścić do sytuacji, jaka była, że w tym roku zabrakło 500 leków bardzo ważnych dla osób ciężko chorych, które były niedostępne. Dlatego też należy walczyć, zwiększyć walkę z mafią lekową, która nie powinna być tylko na papierze, ale powinna faktycznie być skuteczna. Do tej pory tylko w 2018 roku udało się nałożyć kary po raz pierwszy, pomimo że 3 lata obowiązują już te przepisy, nałożyć kary na mafie lekowe, jednak te kary do tej pory nie zostały wyegzekwowane, więc walczmy z mafią lekową naprawdę, a nie tylko słowami.
Koalicja Obywatelska wnioskuje, aby onkolog był koordynatorem leczenia pacjenta cierpiącego na nowotwór. Nie był jednym ze specjalistów, tylko żeby on prowadził całe leczenie chorego na nowotwór. Ponadto wnosimy o powołanie centrów leczenia nowotworów poszczególnych narządów, co jest możliwe w wyniku, kiedy Unia Europejska zrównamy standardy zdrowia łącznie z Unią Europejską. Oraz osiągniemy poziom europejski w ciągu 7 lat, maksymalnie 7 lat, jeśli chodzi o wyleczalność raka w Polsce.
Kto teraz koordynuje leczeniem Polek i Polaków?
Często oni sami. W Polsce tysiące osób wozi swoich starszych rodziców od specjalisty do specjalisty, często analizując sami wyniki oraz efekty terapii. To musi się zmienić. Musi powstać wspierany przez państwo system współpracy lekarza rodzinnego ze szpitalami oraz ze specjalistami. W dobrze funkcjonujących systemach zdrowotnych lekarz pierwszego kontaktu, czyli lekarz rodzinny, kierując pacjenta do lekarza specjalisty, sam interesuje się efektem badania, wysyłając maila bądź też dzwoniąc do lekarza specjalisty. Jaki jest efekt? Efektem jest współpraca lekarzy oraz korzyść pacjenta.
Dla kobiet rodzina jest niezmiernie ważna, ale myślę, że dla nas wszystkich. Ale prawdziwa rodzina to rodzina wielopokoleniowa. Widzimy, jak wskazują nam liczby, jak wskazuje nam demografia, że w województwie opolskim bardzo mocno i bardzo szybko wzrasta liczba osób senioralnych, zresztą tak jak w całym kraju. Cieszymy się, że żyjemy dłużej, ale widzimy, że następuje pewien proces, gdzie za chwilę osoby 60+ będą chciały zajmować się osobami 80+, więc będziemy musieli stworzyć im takie warunki, w których ta opieka będzie nie obciążeniem, a będzie przyjemną, rodzinną spłatą za opiekę w wieku dziecięcym oraz będzie tworzyła właściwe relacje rodzinne. W związku z tym zdajemy sobie sprawę, że najlepsza opieka jest w rodzinie i chcemy wesprzeć tą rodzinę poprzez stworzenie systemu urlopów dla opiekunów, czyli takiego urlopu wypoczynkowego, dodatkowego, dwutygodniowego, gdzie osoba opiekująca się osobą starszą będzie mogła wyjechać, a w tym czasie to państwo będzie obciążone finansowo opieką nad takimi osobami. Również bardzo ważna jest osoba, która wspiera tą osobę bezpośrednio, asystent seniora, czyli profesjonalny, certyfikowany opiekun. Ale zależy nam również na tym, żeby miejsca, gdzie można bezpiecznie zawieźć seniora, gdzie będą się integrować, być razem, były w każdej gminie, przynajmniej w każdej gminie i to wraz z samorządami, wraz z państwem Koalicja Obywatelska przygotowuje takie możliwości wspólnej pracy na rzecz środowiska senioralnego.
Centra rehabilitacji i dziennego pobytu osób starszych, seniorów to nasza przyszłość. Nie powiem, że konieczność, ale obserwujemy, że coraz więcej mamy osób, które no niestety nie mogą cieszyć się opieką rodziny, wymagają też dodatkowej naszej uwagi. W związku z tym Już w niektórych naszych samorządach sprawdzają się takie właśnie rozwiązania, jak usługi dla seniorów w postaci złotej rączki czy taksówki, która zawiezie seniora na badania czy do lekarza. Myślimy też o nie jednorazowym, ale stałym wsparciu finansowym seniorów w postaci 13. emerytury. Również o takich sprawach jak opaska, która może umożliwi natychmiastową pomoc samotnej osobie, opaska życia, tak, w krytycznej sytuacji. Czy w końcu mamy też grupę seniorów, którzy nie czują się jeszcze, może inaczej powiem, chcą czuć się potrzebni i mają wielką aktywność, którą trzeba w jakiś sposób spożytkować. Dlatego tym seniorom trzeba umożliwić też kontynuację swojej działalności, chociażby w radach seniorów, w decydowaniu o tym, co faktycznie dla seniorów jest ważne. Szanowni Państwo, myślimy tu jako kobiety, że miarą każdego państwa jest to, jaką opieką otacza swoich członków swojej społeczności od narodzin aż do późnej starości. I to są takie najważniejsze dla nas przesłania, o których dzisiaj chciałyśmy rozmawiać.
Głosując na Koalicję Obywatelską, głosujecie za rodziną, za szczęśliwą, zdrową i szczęśliwą rodzinę.